Wymiana wkładów atramentowych w drukarkach H P OfficeJet Pro dziewięć tysięcy sto dwadzieścia. Wymień wyczerpane wkłady atramentowe na oryginalne wkłady atramentowe H P. Zakup nowego wkładu atramentowego. W drukarce używaj tylko oryginalnych wkładów atramentowych H P. Oryginalne zamienne wkłady atramentowe można zakupić w lokalnych sklepach detalicznych lub w sklepie internetowym H P pod adresem w w kropka h p kropka com ukośnik go ukośnik suresupply. Wyjmowanie i wymiana wkładu atramentowego. Wymień wkład atramentowy na nowy, oryginalny wkład atramentowy H P. Włącz drukarkę. Otwórz przednią osłonę. Unieś pokrywę dostępu do wkładów atramentowych. Przed przejściem do kolejnych czynności zaczekaj, aż karetka przejdzie w tryb oczekiwania i nie będzie wydawać żadnych dźwięków. Naciśnij przód wkładu, by go zwolnić, a następnie wyjmij go z gniazda. Oddaj zużyty wkład do utylizacji. Odwiedź stronę h p kropka com recycle, aby oddać zużyty wkład do recyklingu. Wyjmij nowy wkład z opakowania. Włóż wkład prawidłowo do wskazanego gniazda. Upewnij się, że kolor na wkładzie atramentowym odpowiada oznaczeniu na gnieździe. W razie potrzeby powtórz te czynności, aby wymienić pozostałe wkłady. Zamknij pokrywę dostępu do wkładów. Zamknij przednią osłonę. Więcej przydatnych filmów wideo można znaleźć na kanale H P Support w serwisie YouTube.